Cześć, wraz z Aktivmed dwadzieścia cztery zapraszam Was do kolejnej lekcji. Mówiliśmy sobie o przyimku auf, który oznacza na, ale mamy jeszcze jeden przyimek, który również oznacza na, a tym przyimkiem jest an. An także oznacza na, ale auf oznaczało na poziomie, że coś leży na jakiejś płaszczyźnie, a an oznacza, że coś, e, wisi na, w znaczeniu w pionie, czyli an w pionie, auf w poziomie, na płaszczyźnie. No właśnie, i jeżeli chodzi o zasadę, czy an łączy się z celownikiem czy biernikiem, to zasada jest taka sama jak przy auf, czyli jeżeli my mówimy, że coś wisi na ścianie, to to jest bezruch. Mamy pytanie, gdzie wisi i użyjemy wtedy celownika, a jeżeli ja mówię, ja wieszam obraz na ścianę, to jest już ruch, zadajemy pytanie dokąd i użyjemy potem an, e, biernika. Czyli możemy na przykład powiedzieć Das Bild hängt an der Wand, czyli obraz wisi na ścianie. Ściana ma rodzajnik die, die Wand, czyli die zamieni nam się w celowniku na der. Das Bild hängt an der Wand. Obraz wisi na ścianie. Ale jeżeli ja wieszam obraz na ścianie, to powiem ich hänge das Bild an die Wand, czyli widzicie różnicę an die Wand tutaj nam się pojawiło, ponieważ mamy pytanie, dokąd wieszasz obraz. Ja wieszam obraz na ścianie. Mamy ruch, więc użyjemy biernika. A we wcześniejszym zdaniu mieliśmy bezruch, mieliśmy pytanie gdzie? Gdzie wisi obraz, dlatego powiedzieliśmy das Bild hängt an der Wand, czyli mamy an der Wand na ścianie albo an die Wand, czyli na ścianę, na ścianę wieszam. Em, czyli an ma znaczenie na, ale wtedy, gdy coś wisi na czymś, coś się w-, jest w, po-, w pionie, a nie w poziomie. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.